Cześć! Dzisiaj chciałem Was zapytać o to, czy stosujecie nowoczesny benefit, jakim jest wypłata w czasie rzeczywistym dla pracowników. Czy to jest benefit, czy to jest już dzisiaj standard rynkowy? Dobre pytanie. I myślę, że warto trochę popatrzeć, jak wygląda sytuacja na rynku, skąd jest trend, czego oczekują pracownicy i w jakich sytuacjach to rozwiązanie pomaga i wspiera współpracę z pracownikami, współpracę z osobami na umowach cywilnoprawnych. Jak każdy z trendów, ten również przyszedł ze Stanów Zjednoczonych i tam ten model biznesowy współpracy z pracownikami, model dostępu do wynagrodzenia stał się normą i coraz bardziej dynamicznie się rozwija. Jak patrzymy na rynek polski, tutaj również wypłaty wynagrodzenia na życzenie realizowane często w modelach pożyczkowych mają się coraz lepiej i opiekują coraz większą grupę pracowników, szczególnie osób pracujących na stanowiskach podstawowych z niskim poziomem wynagrodzenia, ale również osoby, które pracują na część etatów bądź po prostu dorabiają. Jak popatrzymy na badania między innymi EY-a i innych firm, czy na przykład Wizy, która również takie badania robi, wspierając pracodawców, widzimy, że około 62% firm, które na rynku działają i pracowników tych firm, kiedy pytamy o możliwość dostępu do wynagrodzenia, z tego powodu byliby gotowi zmienić pracę. 70% osób pytanych o ten benefit są gotowi pracować dłużej, tak? Ale prawie 80% i więcej to są osoby, które z takiego rozwiązania chętnie by skorzystały, mając taką możliwość. Bardzo ważnym aspektem jest takie podejście również psychologiczne w kontekście tego, czym jest standard, można powiedzieć już w wielu przypadkach wypłaty na życzenie. Jest to tak zwana natychmiastowa gratyfikacja, którą my jako osoby jesteśmy nauczeni, mamy ją nawet w swoim DNA, tylko model, który został wprowadzony w systemie rozliczeniowym wynagrodzeń, czyli model miesięczny, tak naprawdę sprawił, że musieliśmy na tą nagrodę w postaci wynagrodzenia czekać cały miesiąc. Świat się zmienia i również model wynagrodzeń się zmienia, w związku z tym warto myśleć o tym, żeby udostępniać przy dzisiejszych możliwościach technologicznych takie rozwiązanie pracownikom w czasie rzeczywistym, po to, aby właśnie między innymi poprawiać ofertę, poprawiać standard współpracy, a przede wszystkim zabezpieczać pewne elementarne potrzeby tych naszych osób, z którymi pracujemy czy współpracujemy.
W większości przypadków, kiedy mówimy o dostępie w czasie rzeczywistym do wynagrodzenia, tak naprawdę opiekujemy bardzo ważne potrzeby związane z bezpieczeństwem tych osób, które z nami pracują i współpracują. Ograniczamy ich dodatkowe koszty, na przykład związane z korzystaniem z tak zwanych chwilówek. I też jak pokazują badania, okazuje się, że prawie 4/5 pracowników nie jest gotowa przyjść i poprosić pracodawcę o zaliczkę. Nie? Z drugiej strony, kiedy mamy tą świadomość, że jednak pracownik z taką potrzebą może faktycznie się mierzyć, ale jednocześnie nie ma na tyle odwagi, aby prosić tą zaliczkę, to udostępnienie takiego rozwiązania w modelu standardowym jest niejako wyjściem naprzeciw tym potrzebom tych naszych pracowników, szczególnie na tych stanowiskach, mówię, podstawowych, na stanowiskach, gdzie praca koniecznie ma wymiar pełnego etatu i ten model dostępu do wynagrodzenia jest elementem ważnym bardzo, aby zachować płynność i dostęp bieżący do wypłaty, po to, aby ten model, w którym współpracujemy czy pracujemy z danymi osobami, sprawiał, żeby ta oferta nasza jako pracodawcy na rynku, szczególnie rynku polskim, gdzie konkurujemy o kandydatów, była atrakcyjna i przyciągała jak najlepsze i jak najbardziej wartościowszych kandydatów. Jeśli popatrzymy na ten aspekt z punktu widzenia tego, co nam daje ta oferta, to przede wszystkim wyróżniamy się pozytywnie, jeśli chodzi o ofertę dla pracowników. Po drugie, sam fakt, i to znowu z badań wynika wprost, lojalizacja takiego pracownika, przywiązanie do współpracy z nami, do pracy na naszą rzecz jest zdecydowanie większa, a poza tym ta część trzecia, o której wspomniałem wcześniej, czyli bezpieczeństwo finansowe, jest szalenie ważna i ona tak naprawdę w tych trudnych czasach, gdzie bardzo dużo mówi się o kwestii opieki takiej psychologicznej, wsparcia i bezpieczeństwa z różnych powodów, myślę, że ma dodatkowy walor i atut i warto o tym myśleć właśnie w kategorii nowoczesnego, z jednej strony benefitu finansowego w kontekście współpracy, ale z drugiej strony jako standardu, gdzie dostęp do wynagrodzenia w czasie rzeczywistym, myślę, że w perspektywie kilku najbliższych lat stanie się absolutną normą w działach HR. Na koniec chciałbym się podzielić z Wami doświadczeniami użytkowników platformy Jobel.pro. Za pośrednictwem platformy blisko 50% pracowników naszych firm współpracujących wypłaca częściej niż raz w miesiącu. Argumentują to kwestią bezpieczeństwa, dostępu do płynności oraz samemu faktowi możliwości posiadania dostępu do wynagrodzenia bez względu na fakt jego wypłacania. Te argumenty są ważne, szczególnie wtedy, kiedy agencje szukają pracowników i osób do współpracy. Te argumenty robią różnicę i powodują, że ta podaż kandydatów jest większa.
Tak jak wspomniałem wcześniej, warto rozważyć model wypłat w czasie rzeczywistym w Waszych organizacjach z uwagi na fakt, że jest to trend i coraz częściej argument w wyborze ofert przez pracowników. Na dzisiaj tyle. Zachęcam do kontaktu, do oglądania, do lajkowania. Do zobaczenia i do usłyszenia.